Zapraszam Państwa teraz na blog Józefa Wieczorka. Czyta autor. Gorąco polecam.
Gruba skóra Solidarności. Jeden drugiego brzemiona noście. To zwięzłe zdanie apostoła jest inspiracją dla międzyludzkiej i społecznej solidarności. Solidarność to znaczy jeden i drugi, a skoro brzemię, to brzemię niesione razem, we wspólnocie. A więc nigdy jeden przeciw drugiemu, jedni przeciw drugim i nigdy brzemiem dźwigane przez człowieka samotnie, bez pomocy drugich. Jan Paweł drugi. W książce Kobiety Małopolskiej Solidarności autorki Magdalena Maliszewska, Berenika Rewicka jest między innymi zapis rozmowy z Danutą Skórą, która pokazuje bynajmniej niesolidarne oblicze Solidarności nauczycielskiej jednej ze szkół krakowskich. Danuta Skóra, w tamtych czasach nauczycielka, od września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przewodnicząca Solidarności w swojej szkole, w stanie wojennym dostała wypowiedzenie z pracy na wieść, że jej mąż jest internowany. Dyrektor podobno był naciskany przez S B i z S B okazał solidarność, której w stosunku nauczycielki zabrakło. Rzecz jasna, zwalniając argumentował, że chodzi o brak godzin dla nauczyciela, czemu sąd pracy nie uwierzył. Sąd, o dziwo, biorąc pod uwagę, że zwolnienie nastąpiło z przyczyn politycznych, nauczycielkę przywrócił do pracy i to na tych samych warunkach jak przed zwolnieniem. Przydałby się wykaz takich sądów, bo w powszechnym niemal mniemaniu sądy były wówczas raczej solidarne z S B, a nie z członkami Solidarności. A tu mamy taką sytuację, że dyrektor kwestionuje decyzję sądu, argumentując, że nauczycielka to element antysocjalistyczny i domagając się zmiany decyzji, co poparli niemal wszyscy nauczyciele ze szkolnej Solidarności. Solidarnej z naciskami S B. Nie da się ukryć, skórę ci nauczycieli mieli grubą. Przydałyby się solidne badania historyczne, socjologiczne nad solidarnością i gruboskórnością nauczycieli, bo chyba to nie był przypadek odosobniony.
Ja doświadczeń osobistych z Solidarnością nauczycieli szkół stopnia podstawowego nie miałem, ale miałem i nadal mam do czynienia z Solidarnością swoistej natury nauczycieli szkół stopnia wyższego, stopnia prestiżowego dla innych. I te doświadczenia są siłą rzeczy stopnia znacznie wyższego, podobnie jak i gruboskórność nauczycieli, bądź co bądź z górnej półki płacowej, etatowej. Solidarność w Instytucie Uniwersytetu Jagiellońskiego zakładałem. Strajk po trzynastego grudnia próbowałem samo jeden organizować. Ale Solidarność wykazała solidarność z towarzyszem dyrektorem. Też rzecz jasna zapisanym do Solidarności, który oznajmił na zebraniu, że Solidarności już nie ma. Jaruzel tylko zawiesił. Więc samo jeden opuściłem salę i zerwałem kontakty z towarzyszem dyrektorem. I nie tylko. Internowany nie zostałem. Towarzysz nie czuł się mocno. Zresztą miał wiedzę, że jego partyjny kolega w Warszawie stracił fotel. I to wyższy. Jak wezwał organy do pomocy. Dał dowód, że nie daje sobie rady. Jak wywiesiłem czarne flagi po tragedii w Wujku, towarzysz je usunął z widoku publicznego, chowając w swojej szafie. Spotkał się z solidarnością akademickiej braci. Mnie, niewygodnego, z uczelni jeszcze nie usunięto, ale rozpoczęto stopniowe działania operacyjne, dyskredytujące, osłabiające, blokujące. Towarzysz w końcu nowy, choć nie młody, pracownik i dyrektor, rósł w siłę, nabierał mocy i nagradzał poddanych, także wyjazdami zagranicznymi, mimo stanu wojennego. Gdyż miał na zebraniu, jak się komu nie podoba, to won na Spitsbergen. Ale na Spitsbergen i do cieplejszych krajów wysyłał tylko tych, którym się podobało. Opis środków i mechanizmów zmierzających do oczyszczenia uczelni z elementu szkodliwego, negatywnie wpływającego na młodzież akademicką, stanowiącego zagrożenie dla wiodącej siły narodu, całego instytutu, a nawet wzorcowej uczelni, to temat zbyt obszerny na krótki felietonowy tekst. Trzeba jednak podkreślić obojętną postawę braci solidarnościowej wobec członka, założyciela Instytutowej Solidarności, ustawianego na drodze do ostatecznej egzekucji akademickiej i w końcu bez protestu solidarnościowego skazanego na banicję. Jak się okazuje, dożywotną. Solidarnościowy protest studencki tylko nieco ten przejrzysty obraz zaburza.
Powrót do przejrzystości, nad wyraz klarownej, nastąpił u zarania budowy trzeciej R P, kiedy to pojawiła się groźba, że usunięty u schyłku P R L u może jednak wrócić i zagrozić solidarności postępowców, którzy rozpoczęli już wespół w zespół budowę nowej, starej rzeczywistości. Gruba skóra nowej, solidarnej z towarzyszami, jawnymi i tajnymi Solidarności, zdołała się przekształcić w gruby pancerz, którego wojowni Mieszka, budujący zręby polskiej państwowości, mogliby jedynie pozazdrościć. Solidarność z jawnymi i tajnymi współpracownikami systemu kłamstwa odniosła sukces, co nie było trudne, bo wielu w sojuszu ponad podziałami wystąpiło przeciwko jednemu i nadal solidarnie występuje. I to w kraju otaczającym kultem Jana Pawła drugiego, który głosił.
Pamięci mam Radom, pamiętam dobrze krwią broczący Gdańsk. I będę śpiewać spoza murów, spoza więzień bram. Nawet w czasie zwątpienia godności nikt już nie odbierze nam. Naszej godności nikt już nie odbierze nam.